Cześć, witam Ciebie na kanale Marketing V8. W dzisiejszym odcinku zamierzam Ci pokazać bardzo fajne narzędzie do analizy słów kluczowych. Jeśli jesteś nowy na kanale, to zachęcam Cię do lajkowania, komentowania, udostępniania naszych materiałów. Jest to dla nas pomocne do tego, żeby dalej tworzyć tutaj treści. Mam nadzieję, że będziemy rozwijać to wszystko w dobrym kierunku. A dzisiejszy temat odcinka to narzędzie do analizy słów kluczowych. Będzie to pierwszy film z cyklu narzędzia marketingowe, powiedzmy sobie, to akurat narzędzie, o którym dzisiaj będzie mowa, zwie się Answer the Public. Jest to narzędzie przede wszystkim używane do SEO, czyli do pozycjonowania, ale jeszcze Ci pokażę dzisiaj, co można z tego wyciągnąć dodatkowego dla Twoich działań marketingowych. Ok, więc tak. Answer the Public. Możemy to wygooglować, bądź bezpośrednio wejść na stronę internetową answerthepublic.com. Zrobimy małą prezentację tej strony internetowej. Tak to wygląda. Zachęcam do przejrzenia sobie różnych możliwości. No ale tak naprawdę co to jest, tak? Sam powiedzmy sobie producent oprogramowania daje nam tutaj taką krótką informację, że dzięki niemu uzyskujemy dostęp w zasadzie natychmiastowy wgląd w wyniki wyszukiwania bezpośrednio, powiedzmy, z umysłów Twoich klientów. Co dalej? Jak widzimy, ponad 3 miliardy wyszukiwań w Google każdego dnia, z czego 20% nigdy wcześniej nie występowało. Co to dla nas jest za informacja? Że praktycznie codziennie 20% nowych klientów wpisuje, nowych użytkowników wyszukiwarki, wpisuje nowe frazy, które się pojawiają dopiero w dniu dzisiejszym. No i to jest niesamowita dla nas informacja, bo możemy reagować na bieżąco i tworzyć coraz to nowy content. Dobra, co to tak właściwie jest ten Answer the Public? Mianowicie, jakbyście pewnie zauważyli, jak zaczynamy wpisywać różne frazy w wyszukiwarkę, na przykład damy to sobie jak reklamować firmę. O, widzimy? Google daje nam podpowiedzi, tak? Czyli najczęściej wyszukiwane rzeczy pojawiają się na tej liście, tak? Czyli wpisując albo zaczynając wpisywać jakąś frazę, Google nam podpowiada, co tu się tak naprawdę dzieje na wyszukiwarce. Jak widzimy, najpopularniejsze to jest jak reklamować firmę, jak reklamować sklep internetowy, produkt, buty, jak reklamować na Allegro, jak reklamować się na Facebooku, jak reklamować na Zalando, czy nawet jak reklamować buty Nike. Tak? I teraz Tych zapytań może być wiele w zależności jak konstruujemy daną frazę, więc do tego powstało, między innymi dlatego też powstało to narzędzie Answer the Public, które pozwoli nam na jednej stronie uzyskać wiele wyników odnośnie tego, czego poszukujemy, tak? Powiedzmy, mamy tutaj jakiś market, akurat nasz internetowy, więc weźmy sobie jakiś produkt, nie wiem, może sport, turystyka. Weźmy sobie, co my tu mamy. O, matę. Na przykład matę do ćwiczeń. No i teraz jak to działa? Wybieramy sobie kraj. Ok, wracając do tych naszych mat do ćwiczeń, musiałem się tu w międzyczasie <clears throat> zalogować, bo wersja darmowa, a to trzeba powiedzieć Answer the Public, pozwala zaledwie na kilka zapytań w ciągu dnia i automatycznie wyrzuca nas, że nie możemy więcej nic sprawdzić, więc trzeba założyć konto. No i oczywiście opłacić abonament, ale do tego <clears throat> powiem, wrócimy do tego później, powiem, jak to wygląda cenowo. No i dobra, i co mamy jakby jeszcze wracając do tych mat do ćwiczeń, jak w ogóle czytać tutaj te dane? Więc tak, pierwszą sekcją to są pytania, jak już wstępnie powiedziałem, jak to wygląda w najprostszy sposób. Później mamy tak zwane przyimki, tak, czyli różnego rodzaju wyrażenia, które są podobne. Tak, i teraz zobaczmy, co dalej tutaj się kształtuje na naszych diagramach, można powiedzieć. Mamy tak, znowu kolorami od intensywnego to jest najbardziej popularne, czyli powiedzmy maty do ćwiczeń z logo, czyli jako produkt reklamowy, czyli jak to może być znowu dla nas, jako dla powiedzmy sklepu, który ma, może by wprowadzić taki produkt do sklepu, a jeśli nie, to napisać znowu o tym jakiś artykuł albo cokolwiek wpuścić w treść sklepu. Maty do ćwiczeń z kolcami. To znowu może być ciekawa propozycja. Widzimy, że ludzie tego chcą, szukają, wpisują takie zapytania do wyszukiwarki. Nie mamy takiego produktu w ofercie, więc być może warto było się tym zainteresować i go wprowadzić. Jeśli go mamy, to dobrze by było stworzyć osobny wpis na przykład o takim produkcie. Mata do ćwiczeń z nadrukiem, do ćwiczeń z kauczuku, tak? No i tak dalej. Mamy z drugiej strony mamy gruba czy cienka, czyli pytanie, tak? Znowu, którą wybrać? Użytkownik nie wie, więc zadaje pytanie do wyszukiwarki, liczy, że dostanie odpowiedź, więc idealnie byłoby tutaj stworzyć po raz kolejny artykuł, który przybliży nam użytkownika do tematu tych mat. Mamy znowu pewne rzeczy, o, matę do ćwiczeń do zawieszenia, jakieś, no ogólnie trzeba to przejrzeć, tak? I wyciągnąć to, co jest dla nas, że tak powiem, najważniejsze. Później mamy kolejną sekcję, to są porównania, tak? Czyli możemy mata do ćwiczeń dla psa, <laughs> mata do ćwiczeń dla mężczyzn, mata do ćwiczeń dla niemowląt, maty do ćwiczeń dla niemowląt. Zobaczymy maty do ćwiczeń dla dzieci, czyli bardzo intensywne, tak? I kolejny, tak? Może kategorię w sklepie trzeba było utworzyć, typu na przykład właśnie maty do ćwiczeń dla dzieci i tam wprowadzić produkty, albo znowu jakiś ciekawy wpis na ten temat, czy film, czy wpis na Facebooku, czy na Instagramie. No, wykorzystać media społecznościowe też do tego contentu, nie tylko sam sklep i pozycjonowanie. No i później mamy ostatnią sekcję, to jest wszystkie wyrażenia w formie alfabetycznej, co ułatwia nam tak naprawdę pogląd. Zobaczcie, ile tego jest, jeśli chodzi o te dane. No i na końcu wyrażenia powiązane i mamy bardzo intensywne maty do ćwiczeń. Na przykład Allegro, antypoślizgowe nawet się pojawiają i tak dalej, i tak dalej. Tak. I jakby mamy 243 rezultaty, pytania, propozycje, porównania i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to trzeba tu zaznaczyć, całość możemy od razu sobie ściągnąć, pobrać z serwisu do pliku CSV i później na przykład wprowadzić to też te słowa kluczowe do kampanii internetowej, na przykład na Google Ads, tak? Powiedzmy, że robimy kampanię na wyszukiwarkę, tak zwane linki sponsorowane, no i mamy praktycznie gotowe słowa kluczowe, które są wyszukiwane przez ludzi korzystających z wyszukiwarki Google. Ok, to jest przykład mat. Możemy to zobaczyć jeszcze na szybko na przykładzie akcesorii, o, na przykład łazienkowych. Czyli znowu sobie bierzemy Polska, akcesoria łazienkowe, wyszukaj. Chwilę trzeba poczekać. Znaczy im więcej jest zapytań, no to troszkę ten proces tutaj dłużej trwa. Niemniej jednak po momencie powinniśmy mieć jakieś wyniki. I mamy, zobaczcie, gdzie kupić akcesoria łazienkowe, jak dobrać akcesoria łazienkowe, idealny temat na wpis, kilka przyimków, tak, akcesoria łazienkowe, design, akcesoria łazienkowe koło, więc tutaj pewnie chodzi o firmę koło, akcesoria łazienkowe do hoteli, zobaczcie, do biura. Idealne, jeśli ktoś na przykład sprzedaje akcesoria łazienkowe, no to już są pomysły na kategorie, tak, w tym sklepie internetowym. Znowu porównania, Akcesoria łazienkowe dla osób niepełnosprawnych. Pewnego rodzaju nisza na pewno. Akcesoria łazienkowe dla osób niepełnosprawnych, czyli dla, z przyimkiem dla, akcesoria łazienkowe, mamy tutaj wyniki. No i znowu alfabetycznie i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobre narzędzie finalnie, jeśli chodzi o szybkie wyszukiwanie. Można sobie to zapisywać do woli, analizować i tak dalej. No i teraz, także podsumowując to narzędzie, tak naprawdę wyniki, które nam generuje, no są dla Ciebie tak naprawdę ogromną wskazówką do tego, czego szukają Twoi potencjalni klienci, tak? Więc narzędzie jest na tyle fajne, że warto się nim zainteresować, a finalnie jeszcze opowiem, jak to wygląda w kwestiach cen, bo jest tutaj kilka wariantów. Wersja podstawowa, z której na przykład my korzystamy, bo to w zupełności wystarcza, to jest $99 miesięcznie. No i widzimy, czym one się różnią. Mamy nielimitowane wyszukiwania użytkowników, można podpiąć, porównania, alerty, eksport do plików CSV, co jest podstawą, a dodatkowo mamy pakiety e-booki, tutaj mamy kurs wideo też, które pomagają jeszcze łatwiej zrozumieć content marketing. No i to by było na tyle. Bardzo krótki dzisiaj filmik, ale myślę, że będziemy cyklicznie wrzucać ciekawe narzędzia i pokazywać i porównywać je ze sobą. Tak więc jeśli filmik Cię zainteresował, wrzuć komentarz, daj lajka, udostępnij, subskrybuj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału. Cyklicznie raz w tygodniu będziemy się starać wrzucać tu materiały szeroko pojętego marketingu i biznesu. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy rozwijać ten kanał. Także dzięki bardzo i do zobaczenia za tydzień.